Witajcie, prawdziwi Polacy. Grupa G trzy razy P P i grupa Oświetlamy Drogę. Grupa G trzy razy P P to jest grupa wasza. Skonstruowałem ją dla was. Zrobiłem to jak arka. Tak jak była kiedyś arka Noego, tak teraz jest arka grupy G trzy razy P P. Nawet tak podpisuję, arka G trzy razy P P. E, I to jest arka dla was, żebyście w tym czasie, kiedy te zło mm, ogarnia ziemię, żebyście schronili się na tej arce. Co jest na tej arce? Na tej arce są programy e, propolskie, pro, pro, za dobrymi ludźmi e, i e, postulaty. Postulaty propolskie i za dobrymi ludźmi. E, sprawiedliwe i moralne. Napisałem je po to wam i piszę kolejne, żeby sprawiedliwość, moralność i dobro miały miejsce w grupie G trzy razy P P, żeby każdy wiedział, kto wchodzi do tej grupy, że, że nie ma czego innego tam szukać. Jak ja nieraz piszę, nie szukajcie obierków w grupie G trzy razy P P, bo obierków tutaj nie ma. Tutaj są jasne, klarowne rzeczy. Tutaj w grupie G trzy razy P P staramy się pisać poprawnie po polsku. Liczy się wiedza, liczy się, yy, liczy się yy, czynienie dobra. Czynienie dobra poprzez yy, dobre rzeczy dla, yy, robione dla innych ludzi, nie dla samego siebie, tylko dla innych ludzi. Yy, dużo w tej grupie się liczy. W postulatach możecie zobaczyć, jak, jak grupa mniej więcej wygląda za pomocą postulatów i programu. Natomiast grupa Oświetlamy Drogę została założona z powodu, z powodu widzenia, z powodu przepowiedni. Z powodu przepowiedni, która kiedyś mi się wyobraziła i w związku z tym założyłem grupę Oświetlamy Drogę, żeby, żeby na, nawracać ludzi, którzy zeszli z, z drogi światła i od Boga światła odeszli, żeby nawracać ich, żeby wrócili na tą drogę. Wracajcie! Wracajcie! To jest mniej więcej tak. Wracajcie na tą drogę światła, bo idziecie w ciemność.
E, I to jest oczywiście grupa informacyjna. Tak jak tutaj jest informacyjna grupa, e, informuje o różnych wydarzeniach, co się dzieje na świecie, w Polsce. Tak i tam jest grupa informacyjna, tylko że informuje na temat Boga, wiary, e, czynienia dobra, no i nie tylko i wyłącznie informacyjna. Nawet jeśli, jeśli mówimy, że, że powinieneś czynić dobro, to jest to, to jest to grupa informacyjna, że nie, że my mówimy, że chcemy, żebyś czynił te dobro, tylko że powinieneś czynić. Informujemy cię o tym, a czy to zrobisz, czy będziesz dobrym człowiekiem, czy nie, zależy od ciebie. I tak samo tutaj w grupie G trzy razy P P. Czy wejdziesz na tą arkę, czy nie wejdziesz, zależy od ciebie. Nie ode mnie. Ja wiem, że niektórzy myślicie, że, że ja o czymś decyduję. Nie, ja nie, nie decyduję o waszym życiu. Wy decydujecie sami, wy decydujecie, czy wejdziecie do naszej grupy, do naszej arki G trzy razy P P. Wy decydujecie, co zrobicie z postulatami. Wy decydujecie, co zrobicie z, z programami, które tam są. Ja będę je dalej pisał, filmiki będę robił, a wy decydujecie, czy, czy je polubicie, czy nie, czy, czy je udostępnicie, czy nie, czy je polajkujecie, czy nie. Wy decydujecie, czy będziecie robić coś dobrego, czy nie będziecie robić coś dobrego, no bo wiadomo, że jak, że jak y, y, spodoba wam się filmik, który robię, czyli zrobiłem dla was coś dobrego i poświęciłem czas, energię, no to wiadomo, że jak skomentujecie, czy polajkujecie, czy udostępnicie, no to też jest w drugą stronę odwdzięczenie się za ten filmik, czyli też coś dobrego. E, więc, ale to wy decydujecie, czy się odwdzięczycie, czy się nie odwdzięczycie. E, i, e, i nie leży to w mojej kwestii. Ja będę robił swoje. Będę robił swoje, czyli będę dalej nagrywał, będę dalej prowadził grupę Oświetlamy Drogę, nauczał o dobru, Bogu, wierze, sprawiedliwości, moralności. Natomiast wy decydujecie, co z tym zrobicie. Jak do tego podejdziecie, wszystko zależy od was. Macie wolną wolę, czy to wolną wolę, bo krzyczycie zgodnie z prawem ziemskim, czy to wolną wolę, bo krzyczycie zgodnie z prawem jakiejś religii, jakiegoś Boga. Tyle. Jeśli byście mieli więcej pytań na temat, na temat czym jest grupa G trzy razy P P, to piszcie, postaram się odpowiedzieć. I tak samo, jeśli byście chcieli Macie więcej pytań na temat grupy Oświetlamy Drogę, to wejdźcie na, na YouTube, na YouTubie na mm, Nauczyciel P J, y, grupa Oświetlamy Drogę i tam zobaczcie różne filmiki. Śpiewam, gram, ale też, y, też różne filmiki z nauczania, żebyście zobaczyli, y, kim jest grupa Oświetlamy Drogę. Kierujemy się trzema z głównymi zasadami. Czynienie dobra dla innych ludzi, moralność i sprawiedliwość. Te trzy rzeczy czynią, czynią miłość. Miłość między ludźmi, miłość do Boga. Więc to jest bardzo ważne. Tyle. Pozdrawiam serdecznie i życzę przyjemnego dnia.